Małgosia Bartas, witam.
Kasia Pazdan.
Chcemy Was bardzo gorąco dzisiaj zaprosić do tego, żebyśmy się poczuli wspólnotą ochraniającą życie tych, którzy są bezbronni, słabi i bardzo tego potrzebują, żeby ktoś im dał trochę swojej siły do tego, żeby mogli żyć.
Sposobem na to jest modlitwa duchowej adopcji dziecka poczętego zagrożonego zagładą.
Duchowa adopcja dziecka poczętego, Power Bank for Life oraz Mali Pomocnicy Boga to takie konkretne sposoby na to, żeby łączyło nas życie, ale przede wszystkim, żeby życie piękne mogło rosnąć, rozwijać się, a my, żebyśmy mieli w tym swój udział.
Zapraszamy do obejrzenia cyklu na temat duchowej adopcji na kanale Salve.net.
Do zaglądania na stronę www.duchowaadopcja.pl.
Do zobaczenia już wkrótce.
Czekamy na Was.
Aplikacja Adoptuj Życie to mobilny asystent dla osób, które podjęły duchową adopcję dziecka poczętego. Znajdziesz w niej m.in. animacje grafik przedstawiających rozwój prenatalny dziecka poczętego, rozwijane menu, a w nim pomoc w codziennej modlitwie, przypomnienie jej treści, propozycje rozważań różańcowych. Maluch każdego dnia sam opowie, co się u niego dzieje. Zobaczysz, jak rzeczywiście wygląda oraz usłyszysz echo jego serca. Pobierz aplikację, by nie zapomnieć o codziennej modlitwie duchowej adopcji dziecka poczętego.